Gośka. Głupie miny.
Ale...
No i już się nagrywa, wiesz? No i co w tym śmiesznego? Ale trzeba równo, równo trzeba trzymać. O, teraz już się nagrywa, tak? Jesteśmy nad morzem, na drugą stronę wyspy popłynęliśmy. Przez góry jechaliśmy, tak? Ogromne.
Gutek się zeżygał.
I Gutek się zeżygał nawet, no. Taki osiągnięcie.
3, 4. Nie mogę. No właśnie.
Co, Gustaw?
Zażygałem się. Ja.
No, ale już nie grzygaj. Gustaw.
Oh, pues una camiseta te tendría que traer para bañarte con... Que te puedes bañar con ella.